Tylko czekaj, niech się załaduje.
Dobra, drodzy kochani, ładuję grę. Oczywiście o ile mi się załaduje, jak nie załaduje, to będzie skucha kostucha. Niby dziewięćdziesiąt cztery F P S co najmniej. A trzydzieści cztery. Would be chałupkę.
O, nawet mamy chałupkę tutaj.
Chałupkę.
O.
Jaka demonetyzacja? To, to jest, jak to się mówi? Tak, kurde.
E, gramy na rosyjskiej ma-, gramy na mapce Rosja, więc żopa.
Zdrobnienie. Żopa, żopa. Ja jestem przy... No właśnie, przy czym ja jestem? Jakiś...
Sprawdź na mapie.
Dobra, jest tam ktoś żywy.
Gdzie? Ale gdzie sprawdź na mapie, żebym wiedział.
Ym... Camp Samara. Stra...
O, to jestem blisko ciebie.
Siamara. Siamara, Siamara.
Jestem, no normalnie obok ciebie, stary.
Co tu pisze? Sport Fish Store for fishing. Radiade by idiots. E? Że co? Jeszcze raz. Spordo's Fishing Store for fishing. Radiated by idiots. Aha. Dla idiotów. No nie, to ja nie, tam nie idę. <laughs> Nie, nie pasuję do nich. <laughs>
Okej.
Taki napis jest. Dla idiotów. No to ja nie idę.
Dobra, a ty jesteś gdzieś w tamtym obozie? Nie. Camp? Nie, farma. To jest farma czy camp? To jest camp Samara, to idę do ciebie.
Camp Sa- ty, ty gdzie jesteś? To ja podejdę do ciebie, bo Camp...
No, yy, wiesz co, ja jestem między tobą.
Ka-
Jestem niedaleko ciebie, jestem przy kam-, jestem w Camp Belaja.
No to ja idę do Campbella, bo w Camp Samara nic nie ma. Chyba że na górze coś znajdę.
No okej, dobra. No to ja, nie, idziemy, spotkamy się gdzieś na pewno po drodze po prostu.
A nie, coś jest tutaj w Camp Samara, czekaj.
No to zostań tam, gdzie jesteś, ja do ciebie zaraz dolecę tam.
Dobra, jestem na górze. Tu jest, trzy domy są na górze w Camp Samara. O, i broń jest, kuszę mam. Kusę mam. Kochani, mam kusę. Będę strzelał z kusy. Będzie pierdut, pierdut. Ale kusa. Widzieliście? Ale kusa. Pierdol.
Jak się cieszy.
Kusa.
Jak się dziecko cieszy, że znalazło kuszę, tylko se oku.
No ale lodówka kuj, kuźde pusta.
Tylko, tylko se w oku nie szczel.
Nie szczelę, lodówka pusta. Nie ma nic do żarcia. O, siekierę wziąłem. To ja to.
Takie życie studenta.
No tak.
Lodówka zawsze pusta.
Ale, o, plecak jest. Jej, mam plecak, mam kusię. Mm, kapelusz? O, jest. O, plecak, fajny. Czekaj, zobaczymy moją postać. Dobra, mamy plecak, kuszę i jesteśmy nadzy trochę? A, spodenki niby są.
Nadzy trochę? Tak zwątpiłeś w siebie teraz?
<laughs>
Jestem nagi, a może nie jestem? Hmm, nie wiem.
No właśnie, tak się zastanawiałem, ale nie, coś tam było.
Ale żarcia, żem tutaj naznajdował.
<clears throat>
Nie, sorry, napojów, o pardon.
No, tu jest pełno napojów.
O, przecież ta piksel, no to...
<clears throat> Pixel.
No, ja mam, powiem ci tak, ja mam od cholery picia, więc jakby ci się chciało pić w grze, no
No, to, to słowo na H jest akurat tutaj znośne. Jakbyś powiedział na K, czyli to, co chaos non-stop powtarzał, to by było nie, nie, nie fajne, wiesz?
to to co ja powiedziałem wcześniej i powtórzyłem to chyba z siedem razy.
A, no to, to tak jak ja. Znaczy ja staram się nie powtarzać nic. Jest! Zestrzelę go! Zestrzelę go! Mam cię, kurde. A, trafiłem cię, zombie, Mendo. O kurde.
Zombiu.
O kurde. Ratunku, skończyła mi się amunicja.
To wal z rąk.
Mam siekierę. A, u, dobra, dał mi spokój. Dobrze, że siekiera była jeszcze w tym czymś.
Od tego masz graby, żeby nimi bić.
Ale ja nie mam grab, ja mam kusę i siekierę. Nie chcę rusać rąk, bo mi się popsują. <laughs>
O, znalazłem w... Znalezisko naprawdę nietypowe. W lodówce znalazłem ser.
Co?
No w grze jest ser. A najwyraźniej taki spory kawałek sera. Taki...
Hmm. Mam nadzieję...
Taka ćwiartka.
Aha. Cheese.
Ćwiara sera.
Ćwiara sera. Ćwiara cisiu. To nie? Cheese ser. A ja do lodówki idę.
O świet, ale żem wpadł, ale żem wpadł, ale żem wpadł, ale żem wpadł.
Ona. Kapelusz jest.
Aaaa!
Gdzie jesteś? To przylecę z siekierą, bo mam.
Spadłem.
Aha, zabiłeś. Ja mam koszulkę i kapelusz. Wyglądam jak stary.
Nie, żyję. Jak będzie jeszcze żyję. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, ale za chwilę nie będę żył. No gin wreszcie.
Dobra, ja wiem. One trudno giną. giną.
Stary, mogłem właśnie powiedzieć największy błąd na świecie.
To znaczy?
O, aha, dobrze wiedzieć, w tej grze też możesz zrobić pizzę.
E, jak pizza?
Potrzebujesz zrobić ciasto, ser, dwa pindory, pomidory, do tego jakieś gotowane go, gotowała, gotowana wołowina i możesz sobie zrobić pizzę.
<laughs> O kurwa, popłakałem się ze śmiechu z tą pizzą normalnie.
O, ta gra jest...
Ale...
Zaczyna mi się to coraz bardziej podobać, że masz tyle opcji do tego, do tworzenia rzeczy.
Ja też. Ty, ja... O, mam jakieś chałupę czyjąś. Dobra. O, łóżko jest, można spać? Climb. A ciekawe. Unclimb, climb. O co tu chodzi? Climb. Dobra, nie wiem. A ognisko? O, wyłączyłem ognisko, dobra. Na razie mi w domu nie... Mam dom! Cerbuś, zapraszam do mojej chałupy. Deski znalazłem.
No, chętnie przyjdę. Chętnie przyjdę, tylko najpierw muszę się ogarnąć sam tutaj, bo coś czuję, że nie przeżyję, jak zejdę na dół.
<clears throat> Storage.
dziewięć procent życia, więc...
<clears throat>
O, o piarniecz, no.
Parasol, parasol mam.
Spa spadłem i umarłem.
Mamy dom.
Jezus Marek, ja jestem daleko od ciebie teraz.
To powiedz, gdzie to ja do ciebie dojdę, bo znalazłem dużo narzędzi.
E, kieruj się do Czerski Farm.
Jak się bierze przedmioty?
Czerski, Chersky.
Skądś?
To jest na lewo od Campbella. Mam na ciebie w tym miejscu, tylko się pośpiesz, dobra? Bo szkoda czasu.
Czekaj, bo wędkę wezmę. Take. Um.
Będziesz ryby łowił?
Drewno wezmę. Zbudujemy sobie chałupę, bo mam parasolkę już nawet. Ograbiam jakąś chałupę.
No dobra.
Take.
Wiesz, gdzie jestem, tylko się pośpiesz, bo ja sam jestem bez broni.
Tylko jak się tu... Dobrze, pośpiesz.
A obawiam się, że bez broni to ja daleko nie zajdę.
No już, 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 czekaj.
O, znalazłem kij do hokeja. Mam się jak bronić, dobra.
Kij do hokeja. A ja za zajmowałem parę desek i... I tu coś jeszcze jest, tu, tu utknęło.
Taką ilość picia, jaką ja tam straciłem.
Dobra.
O, znowu ser.
Cerbuś buduje dom dla nas, jakby coś.
A umiesz?
To się nauczę. A czekaj, wszystkie narzędzia ja wziąłem? A może dokończę ten dom, co tu jest? A, czekaj, sprawdzę, czy wszystkie narzędzia mamy. O, ile desek jest. E, take. E, take. Piłę mam, jakby coś. O, kafelki.
O, wow. Właśnie dostałem coś, dzięki czemu ja na pewno nie zdechnę.
E, Cerbuś, piłę mam, kafelki mam, jakby coś. Ty zdobądź jedzenie, a ja zbuduję chałupę.
Hmm? No i mam trochę jedzenia, tylko będziemy się budowali od pytania.
No to nie wiem, to ty zdecydujesz. Bo ja mam narzędzia.
Warto by było gdzieś bliżej miasta.
Wiesz, ale tu jest dużo zapasu drewna. I ognisko. I wędka. I parasol. Czekaj, zmieści mi się? Wszystkie drewno muszę zarąbać. Nie no, trochę. Może jeszcze coś wejdzie. Jeszcze wejdą cztery deski. Dobra. Jezu, jak ja wyglądam.
Inaczej. Metal sheet jest potrzebny, żeby tworzyć tutaj jakieś chyba budowy. Są bramy, nie bramy. Ale potrzebujemy drewna, żeby tworzyć ściany, więc...
No mam drewno ja już. <clears throat>
Dobra, to inaczej, spotykamy się w... Yy, wiesz co? Czekam na ciebie w Camp Kazan, to się nazywa. Na tej wyspie.
Aha.
Tam się rozbijemy. Słyszałeś?
No.
Słyszałem, plecak mam pełny. Czekaj. Muszę przenieść to. Siekiera. Ty gdzie jesteś? Bo nie, nie dosłyszałem.
E, chwila.
Bo mamy jakby coś wszystko. <clears throat>
Mm. Ja już zbieram drewno na budowę też przy okazji.
Ja mam drewno.
Mam piłę mechani- ja mam piłę mechaniczną. Więc ścinam drzewa jak głupi.
Aha. Pociąłem dwie deski. Piła mechaniczna jest jednorazowa. Znaczy ta moja piła jest jednorazowa, co lepsze.
Mm.
To nie wiem, jak to się buduje. Fishing rod mam, dobra. Czyli wędka. To gdzie ty jesteś? Bo ja jestem w domu. Wiesz co? Podejdź pod y, Camp Samara. Na górę taką. Tu jest ognisko, wszystko.
Zanim ja tam dojdę, stary, to
To gdzie ty jesteś?
daleko. Jestem przy, przy Czerski Farm. Jestem totalnie dalej.
Czeski farm? To ja zaraz będę tam.
No. No to się pośpiesz.
No już idę, bo jest noc. <clears throat> Nie mam latarki. Mam jakby coś...
Ja będę zbierał
No, mam surowce budowlane. Pierwszy odcinek myślę, że sobie zakończymy przy y, wodzie tutaj i zaraz zaczniemy drugi odcinek, w razie jakby coś zaczęło lagować.
surowce, no to dobrze.
Wiesz, o co chodzi, no nie?
Mhm.
Także drodzy kochani, no tak, pierwszy odcinek kończymy na tym, że kolega też zdobył jakieś tam surowce do budowy, ja siekierę i też surowce. Zdobyliśmy wędkę, parasol, korn, nie wiem co to jest. Płytki zdobyliśmy, drewno zdobyliśmy, kuszę zdobyliśmy, kapelusz i spodenki, i koszulkę i plecak. Także jest git. I na tym byśmy, drodzy kochani, kończyli pierwszy odcinek. Także zapraszam do lajkowania i subowania, a drugi odcinek będzie dalszym ciągiem tego, co teraz e, zrobiliśmy. Może coś zbudujemy w drugim odcinku. Także piąteczka i pozdro. U B, Szakal i Cerbuś.